Hejka kochani, witam serdecznie w kolejnym odcinku z serii Odliczanie do wakacji. Zostało dziesięć dni, a zarazem cztery dni do ostatniej części egzaminu zawodowego, czyli do egzaminu praktycznego. Czy dzisiaj pójdę do szkoły? Nie wiem, bo wtorek miałam mieć ósmą do szkoły, ale e, zaspałam, prawdę mówiąc, przez <laughs> tabletki na alergię, tak jak w jakimś chyba vlogu wspomniałam, że mnie tabletki na alergię mocno usypiają i po prostu miałam twardy sen i właśnie się niedawno przebudziłam. E, to mówię, nie wiem, czy iść do szkoły, ponieważ e, moja klasa wychodzi od dziesiątej, gdzieś tak trzynasta, a chyba czternasta wracają, więc mi się nie opila iść na dwie lekcje, prawdę mówiąc, albo po prostu sama siedzieć w klasie, więc raczej dzisiaj nie pójdę do szkoły, ale za to załatwię to, co miałam dzisiaj załatwić. Nasz, póki jest u mnie na to na pogoda i coś może ogarnę sobie na komputerze, ale ja na ten moment wam ucieknę, ponieważ idę sobie śniadanie zrobić i standardowo sobie włączę film w telewizorze i będę sobie <clears throat> oglądać i jeść. Może nie wiem, live'a zrobię, nie wiem, pomyślę, ale na pewno na następny poniedziałek, czyli na siedemnastego, muszę sobie ustawić naprawdę <laughs> armię budzików od piątej, bo wcześniej rano, że tak powiem, muszę wyjść z domu, ale też prawdę mówiąc, już mój organizm się wtedy przyzwyczai do tych tabletek na alergię i też już będzie inaczej z zasypianiem i wstawaniem, więc się widzimy później.
No dobrze, już sobie zrobiłam śniadanie. No oczywiście, jak, jako e, tradycja <laughs> musi, musi być kawa z mlekiem, gdzie oczywiście trochę musiałam rozlać, ale dobra. No i sobie zrobiłam e, dwa tosty, które się składają z łososia, sera, szynki i bym powiedziała na wierzchu e, ser. Więc tak to się prezentuje do kompletu kawa z mlekiem. Oczywiście bez cukru, więc zaraz zjem. Będę jadła tą E, to, to śniadanie i ogarnę się i będę szła do kwiaciarni załatwić sprawę. No i może jeszcze na siłownię sobie dzisiaj pojadę poćwiczyć, bo jeszcze nie byłam i w ogóle jeszcze <laughs> wam nie nagrałam podsumowania tygodnia, ale dobra, mniejsza o to. Z serii Nowy Rok Nowa Ja. No i może wezmę się za budowę, nie wiem, domku albo ściągnę jakiś domek dla Simki z nowej serii, więc się widzimy po krótkim cięciu. No dobrze, można powiedzieć, jestem już po śniadaniu, dopiję kawę i zaraz będę szła na dół. Um, po <laughs> kolejne picie. Nie, jeszcze śmieję po kolejne picie, prawdę mówiąc, po zioła, które muszę pić. I będę musiała przez chyba kolejne trzy miesiące albo pół roku pić je. Um, jeżeli jesteście ciekawi, co to za zioła, i ogólnie jeżeli byście chcieli zobaczyć tak zwaną moją podstawową apteczkę, to możecie śmiało napisać w komentarzu i mogę dla was vloga takiego nagrać, gdzie wam pokazuję taką, bym powiedziała, podstawową moją apteczkę, czyli takie, czyli gdzie mam podstawowe moje leki. Bym powiedziała takie <laughs> mega ważne, plus witaminy, które też muszę przyjmować, ale nie zaliczają się do podstawowej apteczki, bym powiedziała, tylko tak bardziej jako, nie, suplementy, nie suplementy. No wiecie, o co chodzi. To, to nie są takie naj, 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 że muszę po prostu je brać, że coś się może stać, jak od nich nie będę brała na tej zasadzie od dłuższego czasu, a bardziej bym powiedziała takie, e, tak jak mówiłam, dodatkowe leki, a z takich podstawowych, no to mogę wam pokazać. No, niektórzy mogą się złapać za głowę za dużo, a niektórzy mogą stwierdzić, że bardzo mało. Jak jesteście właśnie takie moje apteczki ciekawi i na co i co to za zioła są, e, w sensie mieszanka ziół, no to możecie e, śmiało pisać w komentarzach i albo w tej serii, albo w formie malinki wam mogę e, nagrać vloga, gdzie wam pokazuję moją apteczkę e, leków i wam jest, i plus tam mogę powiedzieć, jakie, e, jaką, jak ta mieszanka się nazywa. E, piję na uspokojenie. Bo ci, co tak od początku, można, można powiedzieć, śledzą, to zauważyli, że ten rok szkolny, a zwłaszcza ten semestr szkolny, to był dla mnie mega ciężki, ciężki, w sumie jeszcze jest ciężki, pod każdym względem takim, że e, bardziej pod względem takim, bym powiedziała, psychicznym był mega ciężki, Um, no ale to nie jest o tym ten vlog. Um, tak jak mówiłam, dla, tak jakby będziecie chcieli, mogę pokrótce wam powiedzieć, dlaczego dla mnie ten semestr szkolny i rok szkolny był mega ciężki i co spowodowało, że ja piję zioła na uspokojenie. Ale tak jak mówiłam, nie w tym vlogu, tylko w następnym dopiję kawę i następnie jak dopiję kawę, się ogarnę, wypiję zioła i tak jak mówiłam, pójdę załatwić sprawy swoje. Um, więc się widzimy po krótkim cięciu. Okej, <laughs> okay, dobrze, właśnie idę do kwiaciarni, gdzie już z, z przyzwyczajenia pędziłam na przystanek autobusowy, ale tą drugą sprawę, co mam do załatwienia, to dopiero później załatwię. Najpierw załatwię tą kwestię z tymi, jak w odcinku wspominałam, kwiatami. Załatwię. Z tego co widzę, włosy po swojemu się <laughs> mi układają. Pomimo to, że już je ułożyłam, takie mają być, ale mają tu gdzieś. No i będę musiała dzisiaj umyć. Więc znowu będzie trzeba je odpowiednio, <sighs> bym powiedziała, ułożyć. Z tego co czuję, ja to będę musiała bluzę zdjąć, bo mam na sobie bluzę. I do tego nie wiem, czy to... Nie. <laughs> Nie będzie widać. Mam ubrane białe spodnie i e, białe buty. Więc się zobaczymy, jak ja załatwię to na po krótkim cięciu. No dobrze, sprawę z kwiatami już mam załatwioną. W sprawie badań tak samo tych prywatnych, co mówiłam przed cięciem. Więc jestem już <laughs> na mieście. No w sumie tak niespełnie na mieście, bo jestem przy kinie. I jadę jeszcze, że tak powiem, do galerii, coś tam załatwić. Jak to załatwię, to wracam następnie do domu. I jeszcze zobaczę, co tam będę robiła w domu. Czy sobie odpalę grę, czy wezmę, nie wiem, <laughs> spokojnie, znowu do galerii pojadę i tylko, że wtedy na siłowni nie wiem, jeszcze pomyślę, co później będę z-, y, robiła. Tylko najpierw właśnie załatwię sprawę w galerii. Po części to będzie powiązane z siłownią, więc no, się widzimy po krótkim cięciu, tak myślę.
No dobrze, już załatwiłam to, co miałam załatwić w klubie. W międzyczasie poszłam, e, z, tak powiem, z reszty kupiłam sobie szejka. I ogólnie na próbę wzięłam ten z gumą balonową. E, prawdę mówiąc, fajnie wygląda. Zobacz, fajnie wygląda z bitą śmietaną. E, z tymi piankami jeszcze je mi oko zaczyna łzawić. E, wracam, tak jak mówiłam, do domu, bo już załatwiłam to, co miałam załatwić. Ewentualnie w mieście podejdę do drogerii, albo dopiero w środę. Pójdę do drogerii, coś tam ogarnę, albo po prostu sobie do domu zamówię. I się widzimy, jak będę w domu. No dobrze, jestem w domu, dopiero co weszłam do pokoju, umyłam ręce. No i prawdę mówiąc, pozałatwiałam to, co miałam załatwić. Między innymi kwiaty na zakończenie, zapisanie się na testy prywatnie alergiczne. No i jeszcze zahaczyłam aptekę, aby wykupić leki na alergię, gdzie już je mam wykupione, gdzie szczerze mówiąc trochę się dziwiłam odnośnie ceny dwóch pudełek e, tych właśnie leków. Yy, o dziwo, tak jak wypiłam którejś tam godzinie tego szejka, to niby że jest pełne, ale można powiedzieć, szczerze mówiąc, trochę mnie, chyba mnie po nim nie zamydliło. Zaraz coś tam sobie zjem, obejrzę, pójdę się wykąpać. No i standardowo w piżamę już będę pomału się szykowała spać. Bo się jest prawie siódma, zanim to wszystko ogarnę się, to będzie siódma albo ósma, a jutro na dziesiątą do szkoły. No, mega szybko bym powiedziała, dzisiaj leciał ten dzień, więc się widzimy po krótkim cięciu, jak w miarę się doprowadzę, bym powiedziała, do ładu, czyli zjem i ewentualnie się wykąpię chwilę, a przed wykąpaniem się chwilę sobie odsapnę i coś, co jest standardowo, jeszcze sobie obejrzę coś w T V-ku albo sobie na laptopie yy, włączę. No i może jutrzej, wczorajszy i dzisiejszy zmontuję sobie odcinek tej serii odliczania do wakacji, więc się widzimy po krótkim cięciu. No dobrze, tak jak widać już jestem <laughs> wykąpana, mam umyte włosy. Teraz będę je rozczesywać, prawdę mówiąc, zaraz bym chętnie do na bok, czyli w ten sposób, ale jak to moje włosy muszą po swojemu się ułożyć. Będą musiały, będą chciały i zapewne, jak wstanę, to od tej strony zostały, z tej strony. Jak wstanę, to już y, będą inaczej. Chyba że zanim położę się spać, to one zupełnie inaczej się ułożą mi.
Więc tak to ten <laughs> prezentuje się. Yy, więc jak ogarnę, bym powiedziała, włosy, to zjem śniadanie. Mhm. Śniadanie. Na śniadanie Rose były te <laughs> tosty. Znaczy obiad, kolację, bo prawdę mówiąc ja nie jadłam obiadu w ogóle, nic. Więc dopiero teraz będę jadła drugi posiłek. Będę miała. Czyli właśnie pff, tą, ten obiad, kolację moją spóźnioną. No dobra, tą y, szejka wypiłam, ale to nie jest taki jako tako posiłek, ze mną pewnie się zgodzicie, o którym mówiłam. I tak to wszystko, no i tak właśnie dzień mój dzisiejszy wygląda. Dobra, teraz od tego super. Więc yy, zobaczymy się, jak zjem lub, a właśnie, również udało mi się dopaść te, co chciałam spróbować, chyba na jakimś vlogu mówiłam, bubble tea, e, co są w Żabce, udało mi się znaleźć. I jak je będę otwierać, to z wami to nagram i wam pokażę, jak mi się udało dopaść. I prawdę mówiąc, możecie napisać w komentarzu, czy byście chcieli tego typu vlogi, jakie ja kupuję i jakieś nowości, typu właśnie bubble tea, nie bubble tea i je testuję. Oczywiście nie będę kupować w <laughs> miesiąc, w miesiąc albo codziennie, tylko co jakiś czas yy, mogę kupować jakieś nowości i dla was tak jakby moje opinie na ten temat, co ja sądzę o tych nowościach, więc mogę coś takiego dla was też zrobić. Taką jakby serię vlogów. Więc yy, tak jak mówiłam, <laughs> zobaczymy się, jak te no, bubble tea będę robiła. Yy, no wiadomo, o co chodzi, więc po krótkim cięciu się widzimy. No dobrze, ja, no dobrze, ja takie sobie kupiłam bubble tea z mango, kubek y, bubble tea. Taki mango, um, litchi i oj, to jest chyba, nie wiem, nowy smak, taki letni, nie wiem. Możecie mi napisać w komentarzu, czy to jest nowy smak, czy nie. Arbuzowy. No i do tych kubków bubble tea sobie kupiłam Iced tea Liptona Ice, zieloną herbatę, bo to jest jedyny, bym powiedziała, Lipton, ten ice, yy, który nie jest tak mocno, bym powiedziała, słodki. Dobra, wytestujmy najpierw mango. Dobra, otwórzmy. A tu idzie strzałka, czyli tu otwieramy. Tak. Słomkę wyjmujemy. Już wcześniej widziałam te właśnie bubble tea. Na, na TikToku ludzie nagrywali i nie w szkole niektórzy już oj, ili testowali. Szczerze mówiąc, te kulki są dobre. To jest smak mango. O, mi trochę chlapnęło. Teraz wam pokażę, jak to wygląda. Nie wiem, czy czasem mi się nie roztopiło od ciepła. To stało w lodówce, a ja trochę chodziłam. Więc to tak wygląda do środku. I zaraz wlejemy tą herbatę. Mam nadzieję, że sobie nie rozleję nic. Poczekajcie chwilę. No dobrze, po wlaniu tak to wygląda. Zaraz sobie przyklejemy i właśnie tutaj doczytałam, że to jest smak kapibara, mango i marakuja. Więc to, to, to tak jeszcze delikatnie sobie postawię. Przykryjemy. Dobra, żeby nic nie zwojować, to sobie zwolnię drugą rękę. No dobrze i próbujemy i zaraz wam pokażę smak. Tutaj był gdzieś, o tu jest. Nie wiem, czy widać. Mm, mm, mm. Chyba muszę bardziej, o. Kapibara, mango marakuja.
Okej, i trzeba jeszcze zamieszać. No dobra. To jest to zamieszamy. I próbujemy. Ej, ej, nawet to jest dobre. E, ogólnie była promocja, bo sześć złotych e, przy kupnie dwóch, więc się pokusiłam o trzy. Ej, na serio to jest dobre. Te bubble tea w połączeniu z tym, jak widzieliście, Liptonem, zielona herbata. No dobrze, no to się <laughs> widzimy po krótkim cięciu, jak już zjem. I no, że będę kładła się spać, albo po prostu będę kolejne testować. Chyba że po prostu sama wytestuję i wam powiem, <laughs> jak mi smakowała. A odnośnie tego szejka guma balonowa, to mi y, smakował. I coś to je, <laughs> to będzie taki mój faworyt, który będę zamawiać. Może wezmę kanę, te, y, tam gdzie jest ten bubble tea, czyli do K F C. I jej też kupię wtedy tego szejka. Ale to nie wiem, jeszcze zobaczę, zastanowię się. Się też tam wezmę. Bo z kaną różnie się kończy. Nie wiem, zobaczę, jak to wszystko się ułoży w wakacje. Więc no, może być tak, że po prostu ja wakacje będę w pracy i nie będę miała kiedy z nią pójść. Więc tutaj nic nie chcę obiecywać i tak dalej. No tak jak mówiłam, ja do was wrócę, jak zjem w końcu coś. No dobrze, bym powiedziała, <laughs> ja już pomału przysypiam. Ym, napiłam się tych dwóch bubble tea i prawdę mówiąc póki co to ta mango marakuja. Ym, najlepiej smakowała e, to bubble tea. No i ja już będę się kładła spać pomału. Raczej przysypiam już, oglądając. No i będę się z wami żegnała. Można powiedzieć, że kolejny odcinek będzie dość taki długi z, z tej serii, ale prawie mówiąc sporo się działo. Więc już naprawdę będę się z wami żegnała. Łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Do zobaczenia. Cześć!